Cześć, tym razem Mercedes G L A. Nagrywam to drugi raz, bo poprzednim razem po dwudziestu minutach gadania zorientowałem się, że miałem wyłączony mikrofon. Także robimy drugie podejście. Mercedes G L A, którego zabezpieczymy bezbarwną folią ochronną w pakiecie full front. Ten film będzie nieco inny, dlatego że będziecie mogli zobaczyć, e, widok aplikacji folii z pierwszej osoby. Przymontuję do siebie kamerę, dzięki czemu będziecie mogli zobaczyć właśnie cały proces raklowania, docinania, dogrzewania oraz oczywiście efekt końcowy. Folię mamy wyłożoną, naciągniętą w cztery rogi, więc teraz właśnie przechodzimy do jej wyraklowania. Powoli, spokojnie, nikt nas tutaj nie goni. Ważne, aby usunąć całą wodę i całe powietrze właśnie spod spodu folii. Jak możecie zauważyć, tutaj na bocznej krawędzi właśnie maski mam sporo lejków, którymi zajmiemy się później. Nie ma sensu ich teraz katować, zamykać, po prostu je zostawiamy i w kolejnym etapie zamkniemy. Teraz przejdziemy sobie do wtłoczenia właśnie wnęki pod, y, znaczek Mercedesa. Zamkniemy sobie dolną część. Przez zamkniemy rozumiem podlanie alkoholem izopropylowym, żeby wypłukać środek, który powoduje nam przesuwanie się folii, jej śliskość na lakierze. Więc tutaj podlewamy po to, żeby ta folia nam się już nie przesuwała i wtłaczamy sobie spokojnie właśnie wnękę pod emblemat Mercedesa. Zamkniętą mieliśmy dolną krawędź tylko, więc tutaj całe powietrze, cała woda wypłynęła nam górną częścią i teraz przejdziemy sobie do właśnie skasowania tych lejków na bocznej części maski. Delikatnie wypłuczemy sobie środek, który służy do poślizgu i przeraklujemy całość. Większość lejków od razu zeszła, w przedniej części niestety są jeszcze widoczne, więc żeby je usunąć, zrobimy jedną rzecz. Podniesiemy sobie folię, wypłuczemy sobie tą krawędź i teraz możemy przejść do raklowania. Po takim zabiegu nie ma szans, żebyśmy mieli tam jeszcze jakieś pozostałości tych właśnie lejków, nadmiarów folii.
Spokojnie.
Skoro mamy maskę wyraklowaną, możemy przejść do obcięcia jej dookoła.
Co tam?
Folię obcinamy z delikatnym nadmiarem, dlatego że będziemy ją oczywiście zawijać do wnętrza maski.
I tutaj jeśli chodzi o rogi, zostawiamy o wiele, o wiele mniej folii niż na właśnie prostych elementach, że tak to nazwę. Normalnie zostawiamy około centymetra nadmiaru, może tak, natomiast na rogach zdecydowanie mniej, żeby nie robić tam tak zwanych marchew, czyli stopionej folii pod spodem po prostu. Tutaj całe cięcie odbywa się w powietrzu, nie dotykamy nożem absolutnie lakieru. Podnoszę jedną ręką folię do góry, natomiast drugą ręką przycinam właśnie tą podniesioną folię. I skoro całą folię mamy obciętą dookoła, przejdziemy do zablokowania sobie maski w jednym miejscu, tak aby nam nie tańczyła góra-dół i abyśmy mogli spokojnie sobie zawinąć folię do wnętrza.
Tam nie pojebało?
Więc po przymocowaniu blokady zamykamy maskę. Standardowo płuczemy sobie krawędź i przechodzimy do bardzo, bardzo powolnego procesu zawijania całej krawędzi do wnętrza. Później całą folię i tak będziemy jeszcze docinać na krawędzi mastyki. Także uznajmy, że maska jest już zawinięta, że jest docięta i dogrzana i będziemy przechodzić do kolejnego elementu, który będziemy oklejać, a tym właśnie elementem będzie błotnik. Wykładamy sobie folię i kolejną rzeczą, jaką będziemy robić właśnie po wyłożeniu folii, jest jej zablokowanie w losowym miejscu, tak aby po prostu nam się nie przesuwała. Zaczniemy od górnej krawędzi, podlaliśmy sobie ją i teraz naciągniemy delikatnie folię po to, aby zablokować sobie właśnie e, róg, aby go wyłożyć, czyli żeby, żeby folia była właśnie dookoła tego rogu. Zablokujemy sobie przednią część błotnika i powoli wyraklowujemy całość. Tutaj porobiły mi się drobne lejki, jakieś drobne nadmiary, dlatego że I P A spłynęła po prostu na dół i zablokowała folię, więc wyraklowujemy to. Niestety delikatnie się przekrzywiła kamera, więc nie było wszystkiego widać, ale jest już patent na kolejny film, tak abyście mogli widzieć dokładnie to, co ja i żeby nie było po prostu takich sytuacji, że nagrywam podłogę czy buta zamiast to, co robię. Płuczemy sobie krawędź przy połączeniu błotnika z nadkolem i wtłaczamy sobie tą krawędź.
Dobrze, i kolejną rzeczą, jaką będziemy robić, jest przycięcie folii właśnie przy połączeniu słupka A i błotnika. Nie zostawiamy tam zbyt wiele materiału, dlatego że nie ma zbyt wiele miejsca, gdzie moglibyśmy schować tą folię. Jest tam może blacha grubości dwóch milimetrów i właśnie te dwa milimetry musimy zostawić, żeby, żeby po prostu folia nam nie tańczyła później w powietrzu, bo będzie się zbierał tam brud. Zawijamy drugą część do wnętrza, do szyby czołowej. Tam, jak możecie zauważyć, jest taki wystający róg i tym rogiem oczywiście się też zajmiemy. Na przykładzie drugiego błotnika będziecie mogli zobaczyć, co robimy właśnie z takimi rogami. On będzie przypalany ogniem i dzięki temu skurczy się na tyle, że będzie wyglądał po prostu pięknie. Przechodzimy do zawinięcia właśnie błotnika do wnętrza komory silnika. Także spokojnie sobie tutaj całość zawijamy. No i po takim oklejeniu całego błotnika przychodzi pora na żmudny proces, kiedy musimy wszystko sobie dogrzać i oczywiście podocinać. Także tutaj domykam ostatnie krawędzie, zawijam ostatnie kawałki folii i poza nagraniem już będziemy dogrzewać i wszystko docinać. Przechodzimy do kolejnego elementu, jakim jest drugi błotnik. Blokujemy sobie tutaj górną część formatki. Wykładamy sobie na całości oczywiście folię. Blokujemy też przednią część, aby nam się nie przesuwała. Tą część jeszcze będziemy poprawiać. I tutaj naciągniemy sobie folię, oczywiście na rogach, po to, żeby nam się tam wyłożyły. Jak zrobimy te rogi od razu, to później nie będą stanowiły najmniejszego problemu. Tam mieliśmy delikatny lejek, ale przez pociągnięcie folii niwelujemy go. Zawiniemy sobie folię na trzecim rogu. Wyraklujemy sobie całość. Tamtego lejka już nie ma, więc bardzo ładnie nam się poddał. Sprawdzimy, czy folia nam wszędzie dolega. Zablokujemy teraz właśnie dolną część błotnika. No i pora na przeraklowanie. Po wyraklowaniu blokujemy właśnie przednią część, którą, jak wcześniej wspominałem, i tak musieliśmy poprawić, bo była zablokowana tylko po to, aby formatka nam się nie przesunęła na tym elemencie.
Pora na ostatni już rożek. Sprawdzamy tylko, czy folia nam wszędzie dochodzi, czy zakryje sto procent powierzchni. Tutaj musimy delikatnie ją podciągnąć na dół, dlatego że nie wypełniłaby po prostu tej wnęki przy połączeniu błotnika z nadkolem. No i pora na dokładne, ostatnie już wyraklowanie całości, usunięcie wszelkiej wody, powietrza spod folii. Zrobimy sobie zawinięcie do drzwi kierowcy. Zamkniemy krawędź właśnie przy połączeniu z nadkolem. Także spokojnie tutaj dopychamy sobie folię miejsce w miejsce, tak aby nie pominąć żadnego kawałka po prostu tej krawędzi. I zawijamy również górną część do komory silnika. Kończymy zawinięcie błotnika do drzwi właśnie kierowcy. Folia będzie dosłownie wszędzie schowana. Bardzo nam zależy na tym, żeby wszelkie krawędzi tej folii były po prostu niewidoczne. No i przejdziemy do wykończenia sobie tego elementu. Odcinamy nadmiar folii przy połączeniu błotnika ze słupkiem A. Musimy zrobić to powoli i dokładnie. Najlepiej jest to zrobić naraz, aby tego nie poprawiać. Tu jest mały problem z oderwaniem folii, dlatego że ona jest nacinana, a nie rozcinana. Więc teraz otwieramy drzwi i pora na obcięcie samego rogu właśnie tego elementu. Tutaj folię podnoszę do góry, tak aby przeciąć folię po prostu w powietrzu. I skoro folię mamy dociętą, możemy przejść do jej wygrzania. I tutaj będziemy używać zapalniczki. Stopimy sobie sam róg, tak aby obkurczyć maksymalnie tą folię i ją zawinąć na właśnie powierzchni tego rogu. Teraz będziemy docinać właśnie krawędź przy szybie czołowej. Zostawimy tam oczywiście delikatny nadmiar folii.
Więc całość przycinamy, wtłaczamy i zajmiemy się tym rogiem, który nam został u góry. I tutaj analogicznie jak w przypadku rogu po przeciwnej stronie, zagrzejemy go ogniem, skurczymy i dzięki temu wyłożymy tak, że nie będzie go zupełnie widać. Tak samo robimy z krawędzią, przytapiamy ją delikatnie. Jeśli zastanawiacie się, jak to będzie wyglądało finalnie, to poczekajcie do końca materiału, bo tam będziemy mieć zbliżenia właśnie na te elementy. I tutaj trzeci róg, który, wykon- który wykończymy w dokładnie taki sam sposób. Więc przypalamy go i tak samo po obcięciu właśnie tutaj nadmiaru folii dogrzejemy też ten ostatni rożek. Folię w tym miejscu obcinamy z delikatnym nadmiarem, mamy tam troszkę miejsca, gdzie tą folię możemy schować, więc korzystamy z tego. Pora na słupki A. Wykładamy sobie folię na słupku A, blokujemy ją, dolną krawędź oczywiście podnosimy. Będziemy ją naciągać w dwie strony po to, aby wyłożyć ją na dwóch rogach. Przeraklowujemy sobie całość, żeby usunąć stamtąd wodę i powietrze. Teraz mamy dwa lejki, które skasujemy płynnym ruchem folii właśnie do góry, więc naciągamy sobie tą folię, te lejki nam znikają, przeraklowujemy sobie powierzchnię. Także mamy już bardzo ładnie wyłożoną folię i kwestia tylko wyraklowania całości. Przechodzimy do drugiego końca folii, raklujemy górę, podlejemy sobie krawędź, tak aby ona nam się bez większych problemów złapała właśnie do tej wewnętrznej e, strony słupka A. No i zamykamy powoli krawędź. Tutaj na dole został delikatny kawałek folii do wtłoczenia, ale właśnie robię to w tej chwili. I teraz zawinięcie folii do szyby czołowej. Tak naprawdę słupek A jest już praktycznie gotowy, pozostaje nam tylko obciąć dolną część i oczywiście ją przygrzać. Teraz okleimy sobie słupek z tyłu, wykładamy na niego gotowy wykrojnik z folii. Przykładamy tak, aby oczywiście dolegał do wszystkich rogów, wszystkich krawędzi tego słupka piano. Powoli i dokładnie sobie go wyraklowujemy. Po wyraklowaniu zewnętrznej części przejdziemy do tej, można by ją nazwać wewnętrznej, czyli od strony szyby tylnej. Podlewamy całość i będziemy wtłaczać tą folię.
Pomagamy sobie palcem. Dzięki temu folia nam się bardzo, bardzo ładnie wykłada. Także słupek jest praktycznie gotowy. Wycieramy na koniec. No i słupek jest zrobiony. Analogicznie zrobimy to z tym słupkiem Piano Black po drugiej stronie. No i słupek jest gotowy. Pora na drugi słupek A. Tym razem delikatnie przyspieszymy proces, wykładamy folię, naciągamy rogi, łapiemy górną część, wyraklowujemy sobie cały środek, cały dół. Teraz zamykamy krawędź od szyby czołowej, zamykamy krawędź wewnętrzną, przecieramy, no i gotowe. Przyszła pora na zderzak przedni. Blokujemy sobie formatkę, wyraklowujemy ją i przechodzimy do nieco bardziej problematycznej części, jaką jest właśnie tutaj e, miejsce w okolicach reflektora przedniego. Tam nam się zrobi duża kieszeń z wodą, ale na spokojnie oczywiście ją wtłoczymy. Najpierw robimy sobie tą płaską powierzchnię przy grillu. Teraz górną część przy lampie sobie zamkniemy. Wypracujemy właśnie to załamanie, tam nie ma żadnych nacięć, więc folia ładnie dolega. I zamykamy, wtłaczamy sobie właśnie tą kieszeń z wodą, która była w dolnej części reflektora. Tą część mamy gotową i możemy przejść dalej. Pora na górną część. Nie mogliśmy jej zbyt mocno naciągnąć, dlatego że rozjechałaby nam się folia w okolicach reflektora, więc mamy tutaj trochę lejków, ale podlejemy sobie wszystko i wtłoczymy. Na dole oczywiście mamy zawijkę do wnętrza grilla. No i w tym momencie mamy pogląd już na tą górną część zderzaka, po tym jak ją wtłoczyliśmy, jak zamknęliśmy właśnie te górne lejki na alkoholu izopropylowym. Teraz zostaje tylko zająć się zawijkami dookoła grilla. Później tak będziemy musieli jeszcze je przyciąć, dlatego że są ze sporym dość nadmiarem. I teraz słupki Piano Black w maksymalnym przyspieszeniu, więc tylko je przykładamy i tak naprawdę cała reszta dzieje się poza kadrem. Kolejnymi elementami są te właśnie wloty powietrza jakby na zderzaku. One też były oklejone poza kadrem. I tutaj przechodzimy do nadszybia. Z nadszybiem był problem taki, że było za wąskie i brakowało nam jakieś dwadzieścia centymetrów z jednej ze stron. Więc tak, wykładamy sobie bryt, blokujemy sobie bryt, przytniemy sobie delikatnie jego nadmiar, żeby przyjemniej nam się z nim w ogóle pracowało.
Po przycięciu będziemy przechodzili właśnie na drugą stronę, aby zrobić dokładnie taki sam proces. Czyli wychodzimy na górę, naciągamy sobie delikatnie folię, podlewamy ją, no i po złapaniu przeraklowujemy, blokując właśnie skrajną część folii. Przytniemy. Jeśli chodzi o cięcie właśnie przedniej części, przycinamy po szybie, czyli opieramy się nożem o krawędź szyby. Tu jest pod spodem gumowa uszczelka, więc trzeba na nią uważać. Właśnie wtłaczam folię pod tą uszczelkę, żeby całość była chroniona.
Ściągnijmy. Jest.
Górną część zaznaczamy sobie taśmą, następnie nacinamy folię oraz usuwamy samą folię, nadmiar folii, jak i taśmę. Nadszybie mamy gotowe. Teraz przejdziemy do zabezpieczenia ekranu. Mamy dostępne oczywiście wykrojniki na ten ekran, ale jeśli chodzi o gotowe formatki, one nie zawsze idealnie przylegają do każdego, do każdej krawędzi tak naprawdę tego wyświetlacza, więc najlepszym rozwiązaniem jest po prostu zrobienie samemu wykrojnika bądź wyłożenie brytu i docięcie go. W przypadku tego ekranu mamy tutaj taką piękną, wystającą krawędź, więc bez problemu, w stu procentach bezpiecznie możemy sobie oprzeć nóż i obciąć ten ekran dookoła i tak też zrobimy, więc ściągamy sobie fabryczną folijkę, która była na tym ekranie, pozbywamy się jej i teraz przygotuję sobie kawałek brytu z delikatnym nadmiarem, wyłożymy go i po prostu obetniemy dookoła. I tu wykończę sobie ekran, dotnę ostatnie kawałeczki folii i przejdziemy do konsoli środkowej. Tutaj jak zwykle skorzystałem z gotowych wykrojników. Czasem, często zdarza się tak, że są one kiepskie i tutaj ta folia nie dochodzi do wszystkich krawędzi. Są duże szpary, dwa trzy milimetry, rogi się nie zgadzają, więc stwierdziłem, że wyrzucę to i po prostu spróbuję swoich sił. Więc zrobiłem sobie taką formatkę zupełnie na oko, mniej więcej, żeby się zgadzała. Wyrakluję całe wnętrze. Po wyraklowaniu przejdę do obcinania całości i dogrzewania. Teraz przechodzimy do wyklejenia tych szczebelek na konsoli środkowej. Jeśli chodzi o tamten element, który właśnie robiłem z ręki, gdzie formatka nie pasowała, oszczędziłem Wam oglądania tego, bo to naprawdę bardzo długo trwało, ale efekt finalny oczywiście na samym końcu wideo zobaczycie.
No i teraz pora na ulubione przez większość osób nawiewy w Mercedesie. Trzeba dużo naciągać tej folii, trzeba z nią troszkę powalczyć, bardzo łatwo zostawić powietrze, bardzo łatwo zostawić wodę, bardzo łatwo zrobić przeciągnięcia folii i zostawić popękany klej pod spodem, więc trzeba uważać, trzeba na pewno trochę czasu poświęcić, cierpliwości, ale wszystko da się zrobić. Ostatni element to właśnie fragment deski rozdzielczej przed pasażerem i przed Wami już efekt końcowy, jak wygląda Mercedes G L A po zabezpieczeniu u nas bezbarwną folią ochronną.